Siema, siema, z tej strony Ziemniak 47, a dzisiaj odcinek z archiw. Przygotowałem taki opening. Los chciał chyba, żeby było tyle samo skrzynek co rok temu. Tyle, że rok temu były zwykłe skrzynki jeszcze do tego, a w tym roku chyba nie ma. Więc rok temu, znaczy na poprzednim... Kurczę, jakby to powiedzieć. 2 lata temu były czarne, znaczy te... Był odwet i tam zrobiłem 12 skrzynek archiwalnych i gameplay z wydarzenia czasowego, ale teraz nie chcę, żebyście widzieli, jak nubię w tym wydarzeniu, bo z pewnej strony to jest tak, że mi dobiera takich słabych graczy, a z drugiej strony, że ja czasami popełniam błędy i nie chcę po prostu, żebyście to oglądali. Mam dla was jeszcze informację, że aktualnie panuje epidemia koronawirusa, więc często myjcie ręce i unikajcie kontaktu z innymi ludźmi, którzy nie pochodzą z rodziny, więc to było szybkie info, bo każdy musi o tym wiedzieć, bo wiele ludzi sobie robi z tego żarty, ale sprawa jest poważna. Więc zobaczmy, jakie mamy nowe rzeczy. Pierwsze, o czym chcę powiedzieć, to to, że kupiłem zaraz po wyjściu tego eventu tego skina do Moiry. Bo według mnie jest ten po prostu lepszy niżeli ten z Blackwatch. On jest po prostu świetny. A w pierwszej osobie to wygląda jeszcze lepiej. Dobra, obejrzymy na szybko kosmetyki. Znaczy te skiny i tak dalej. Wiecie, o co chodzi pewnie. Dobra, więc pierwsze to są trzy skiny, o których... No dobra, coś tam powiem, że ten według mnie to za bardzo nie jest zmieniony. Wygląda jak taki za 75 kredytów. Ten mi się nie podoba, znaczy... A ten według mnie nawet jest ok. Przez te gogle tu. Przez te okularki. Kurczę. Jest ogólnie fajny. Następny jest to... Kurczę. Coś mi ostatnio padło, wariuje. Dobra. To jest skin do Any. Najbardziej mi się podoba jej karabin, no po prostu snajperka ekscesa. Dobra, lecimy dalej. To jest złomiarz ze skinem złotym tak naprawdę. Jest ogólnie ok, ale najbardziej mi się podoba do Roadhoga, bo już sobie to przejrzałem. Otwary też jest całkiem fajne, bo mi się podoba te ręce takie cyborgiczne, można to tak nazwać. Dobra, dalej Militia. Bardzo, bardzo bym chciał mieć tego skina, bo jest bardzo fajny. I dalej Zarya. Nad tym skinem nie będę dużo mówić, bo nie do końca jest. Znaczy, Dobra, uznajmy, że on mi się nie podoba. Dobra, lecimy dalej. Rzecz, którą obowiązkowo muszę mieć, ta emotka. Widzisz to? Ja to muszę mieć. Będę smutny, jeżeli tego nie dostanę. No ale cóż. Dobra, dalej. Pozy. Tą pozę bardzo chcę mieć, bo jest bardzo fajna. Najwyżej sobie kupię.
It never gets
Dobra, bla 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 bla. Przez spraye i przez te to będę tak przelatywać bardziej. Okej. I zagrania. To bym też mógł mieć, bo nadal gram Sigmą, jestem mainem Sigmą. To jest nawet okej, dobra. I to by było na tyle z nowych. I przechodzimy do openingu. Chyba nawet mam jedną skrzynkę więcej niż rok temu. Bo rok, znaczy, bo na poprzednim openingu archiwalnych miałem 12, bo to oglądałem dzisiaj. A tutaj mam 13 i nazwałem to wcześniej, jakby to był największy opening na tym kanale, ale nie przez to, że mam chwilowo więcej czasu, bo przecież są szkoły zamknięte, to myślę, że będą większe. Znaczy, zanim zrobię następny opening, to pewnie do następnego wydarzenia, ale chciałem tylko powiedzieć, że po prostu mam trochę więcej czasu, znaczy, że codziennie będę trochę nabijał i będą po prostu większe openingi. I może jeżeli zdążę, to jeszcze z tego wydarzenia jeszcze jakiś opening zrobię, więc nie przedłużając, bo już bardzo długi wstęp, bo już 5 minut idealnie. Przechodzimy do openingu, pierwsza skrzynka i... U, legenda na start. O! Ja pamiętam, jak ja kiedyś byłem na wyjeździe, to nie byłem wtedy chwilowo w domu oczywiście, jak jestem na wyjeździe. I właśnie otwierałem tam sobie 5 skrzynek. Udawałem, że to nagrywam, ale jeszcze wtedy chyba nie miałem kanału. No i właśnie z tych 5 skrzynek wylosował mi się ten Winston. Bardzo mi się on podoba, więc od razu na używane. Nawet fajnie, że już na start. To jest, co to jest? To jest ślad, bardzo słabo tutaj widać, bo ja się patrzę głównie przez tą kamerę, a to wygląda jak jakaś chmurka. Ale to jest ten. Ale to jest ślad. To jest ślad w śniegu. Przysięgam. Dobra, lecimy dalej. Okej, tutaj nic, bo to jest naturalne, że po legendzie musi być przez kilka skrzynek nic. O, jakaś archiwalna kwestia do Moiry jest.
mistaken.
You're mistaken. You've made...
Tam, dobra, dobra, dobra. Dobra, lecimy dalej. Dobra, lecimy dalej. O! U, dwa epiki. Dobra, mam defaultową, więc to może się...
You are not ready to learn.
Nie, tam Hello World lepsze. 150 kredytów, już możemy kupić pozę do Sigmy. Lecimy dalej, bo jeszcze 10. Aż. Dobra. Dużo epików teraz leci. O! Podoba mi się, że tą pozę do Moiry udało się. Dobra. Do Tracerki jeszcze nie miałem emotki, dobra. Lecimy dalej, bo nie chcemy też, żeby ten film był bardzo długi, bo wiem, że oglądacie takie filmy około 10 minut, a dłuższe to już nie. Bo jak nagrywałem półgodzinne filmy, to one praktycznie nie miały żadnej oglądalności. A takie krótsze, na przykład ten opening, mój pierwszy, bardzo się cieszę z tej emotki, który trwał 5 minut, to chyba było 5 skrzynek, to wylosowałem dwie legendy i on ma chyba najwięcej wyświetleń na kanale, więc... Dobra, lecimy dalej. No coś tutaj z legendami słabo.
Go on. I can
Ale bardzo dużo tego. Ale bardzo dużo emotek.
I learned that from my mother. I learned that from my mother.
Okej, niech będzie. Dobra, lecimy dalej. Już tylko 6 skrzynek, trochę się denerwuję. Bo chciałbym jakąś fajną legendę wylosować. Kurczę, no słabo bardzo. Jedyne coś, co nam się udało z tego eventu, to jest właśnie tylko ten Winston. Dobra, to jest piąta skrzynka. Mam nadzieję, że to, że z tej skrzynki nie było nic, to zwiastuje, że niedługo będę mieć jakąś legendę. Trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, trzymamy kciuki. Już tylko 3 skrzynki zostały. Ja się boję, naprawdę.
Simple geometry.
Dobra. Tego nie.
You seem familiar. Ain't I killed you before?
Dobra. Już się boję, naprawdę. Ja się naprawdę boję.
Magnifique.
Tak, ja to chcę. Dobra. Już tylko dwie skrzynki, ja się naprawdę boję. Trzymam kciuki za legendę. O boś. Ja się naprawdę boję. To jest takie niesprawiedliwe.
No le saques.
Dobra. Zamykam oczy. I... Dobra, że nawet, że zamknąłem. Coś mamy ostatnio w openingach słabe szczęście. Ostatnie szczęście jak mieliśmy to... Kurde mać. Przepraszam za takie słowa, ale... No szkoda mi. Bo... Co się stało? Bo jakoś kredyty mi podskoczyły z takim dziwnym dźwiękiem. Nigdy nie się cieszę z tego, że chociaż jedna legenda była, bo jakby nawet jednej nie było, to bym się kompletnie załamał. Ola Boga. Ojej. Dobra, to 375 kredytów, jak się będzie kończył ten event i nie będzie mnie stać na żadnego innego skina. Bo chciałem bardzo sobie kupić tego, do Genjiego Blackwatcha, gdzie on jest, tutaj jest, bardzo fajny skin. Bardzo mi się podobają te shurikeny. I bardzo chciałem sobie kupić do Hanzo. Znaczy do Hanzo już mniej chcę, ale miałem nadzieję na więcej jakichś takich epików. Znaczy, na epików takich jak wiecie. Znaczy nie wiecie, bo jeszcze tego nie powiedziałem. Tak jak ten skin archiwalny do Reinharda. Bardzo by się ucieszył, gdyby z tych pierwszych archiw byłyby jakieś skiny dużo. A tutaj nic. No smutna sytuacja. No cóż, szkoda gadać. Dobra, to ja się z wami żegnam, to by było na tyle ode mnie. Papa. Znaczy... I mieliście nadzieję, że tego nie powiem, ale ja muszę to powiedzieć. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie mój kanał, jeżeli wam się podoba ten content. Dobra, teraz mogę się pożegnać. Genji, dobrze, że dałeś mi przynajmniej tą jedną legendę. Więc ja się teraz biorę za edytowanie filmu. I tyle. Pa, pa.